Epizod z gry Original War Multiplayer. Teraz druga ścieżka, ścieżka prorosyjska. Zaczynajmy.
Towarzysz Gorki, mówi Dmitrij Gładkow. Nie mamy wiele czasu. Может, mnie nie pamiętacie, ja służył z waszym bratem w północnych Chinach. Towarzysz major, mówię w imieniu grupy młodych oficerów. Naszym zdaniem Platonow chce nas wszystkich pozabijać. Wy macie być pierwszy. Chcemy jego usunąć siłą. Wasz brat proponował was na stanowisko głównodowodzącego i my się z nim zgadzamy. Tylko wy możecie uratować nas, Alaskit i cały kraj. Błagam, odpowiedzcie.
Kierownika filmowego zaczynamy misję numer 12 po rosyjską. I to jest na początku mowa o tym, że Platonow chce wszystkich oficerów zabić, my musimy zabić Platonowa Brzusia, Szymonusia.
Musimy tylko Myślę, że cztery razy wystarczy.
Dzięki czemu musimy jakiś rozgłos w bazach rosyjskich.
Prawy dla ludzi.
Tutaj jest komunista, żółty komuch.
Na południowy wschód leży baza Ryutina,
Biały to jest baza naukowa. Zielony to jest najbardziej, najagresywniejszy.
na wschodzie leży baza prowadzona przez Eisenstein.
Mięczak pomarańczowy.
Leży na północ od Dowodzi nią.
Borodin. No i mamy różowego.
W północnym wschodzie mamy bazę.
Bazę Blukera. I od razu idziemy do żółtego. I tam będzie test, mały test na to, czy jesteśmy prawdziwym komunistą. To jest komunista.
Co mamy mi będzie prawdziwą przyjemnością.
Achievement get. Kadro.
Jeśli pozwolicie od...
I zawsze mówimy pierwszą bazę, to mamy całą bazę dla siebie. Tam tylko dają kilku ludzi. Widow chce artefakt Kajmuśki otrzymać, który przechowuje Lewit.
Interesuje mnie Czujesz się
I tutaj za szybko naukowcy opuszczają bazę Blukera
Naukowcy opuszczają bazę Blukera! Dobrze wiesz, dokąd Szkoda, że nie pójdziesz z nami.
i artefakt Kajmusiowski zabierany przez Lewida.
Ważysz Mówicie dużo o obowiązkach i macie się.
Gorki wie, dokąd idzie Lewit. Czego musimy zabić?
Więc zabij nas od razu.
Lewida! Się sprzedał. Przećpał hajs z donate'ów. To jest bardzo ciekawe, bo tutaj szybko on ucieka, a w prawdziwym życiu nie zrobi streama dla jego. I to jest słabe. I wam mówię, że Liwit odpali wieczorek dzisiaj, jutro. Zobaczycie. Bo wieczorek z Owara z Brenucią to jest najlepsza rzecz. Jest i Liwit. Artefakty Kajmuśki będą potrzebne w następnej misji, więc dobrze, że je mamy teraz. Eisenstein chce zostać sklepany, więc będziemy go klepać. No i atakujemy sobie zielonego. Staramy się nie zabijać ludzi. Na pewno nie mechaników, bo chcemy ich potem zwerbować do naszej drużyny. Same czosnki, same czosnki poza dwoma mechanikami.
Mnie też zastanawia, gdzie są postacie z 11 misją, 10. Tylko tutaj mamy Gleba. Bo wszyscy inni są jakieś randomy. O, i daliśmy Dawidowu daliśmy artefakt.
Zrobiliście więcej dla nauki niż wszyscy latyjcy generałowie razem wzięci. Cześć.
No i atakujemy przedostatnią bazę, bazę pomarańczowego, Borodina. To AI wkłada żołnierzy do pojazdu zamiast mechaników. W niektórych miejscach mechaników, a w niektórych żołnierzy. Żeby zdobyć trzeci medal, żeby część baz można było zająć bez użycia siły, bo tego nie udało mi się zrobić. To niezła rewolucja październikowa. 917, koloryzowane to chyba jest. No i się podda Borodin w końcu.
Część moich ludzi musi tu zostać i pilnować bazy, ale reszta jest.
Lecimy dalej. No i Brzusia zostawiamy sobie na deserek. Szymonusia. A i direct. Bo nam się pojazd tepnął, nie tam gdzie chciałem. Jest i Platonow, prędzej zdechniesz, Gorki. Tak, tak, górki. Pozdrowienia z górki. Kto wie, ten wie. Kto był na 16 godzinie w streamie, ten wie, o co chodzi. O jest, bo tepot.
Oj, Iwanie!
Toż to jest żądza forteca. Forteca Iwana.
Burlak!
No tak, Szymonuś. Gdyby nie ten buff na multi, że teraz strzela dwoma rakietami, to nadal by był useless, bo kosztuje sporo skrzyń, 350, nie możemy tego przejąć. O, Szymuś, gadaj coś, jest i Szymuś.
Świnio!
To jest dla dziecka jak świnio, świnie.
Ziemi!
Nie jestem zdrajcą. Robię to, zapewnić powodzenie naszej misji.
O nie. O nie, tylko nie świnio.
Tylko przeszkodą, Płatonow.
Chrum, chrum.
Pora ci
Pora cię ominąć lub usunąć. Ciekawe, co by się stało, jakby się go ominęli. No nie da się Szymona ominąć. No i mam brzuch, no. Potężny, więc... Górka Platonowa tym razem przegrała z siłami Górkiego. No i mamy Platonowa. W ogóle czemu ludzie wyszli z pojazdów? Nie wiem. Jest i Platonow. 9. poziom. I to będzie atak na Górkiego. Gorki jest atakowany. Nie chcemy od razu zabijać Szymonusia, bo chcemy, żeby się opamiętał, ale on się nie pamiętuje, on chce zabić po prostu. Na czerwony sprowadzony i naukowcami próbuję jeszcze go ocucić. Może się pamięta przez to. Nie, dalej strzela. To go zabijamy, elo. Także dziękuję. Zapraszam na kolejne odcinki Szyderczego Skrótu, pojawiają się codziennie o godzinie, nie wiadomo której, ale prawdopodobnie 18:45. Przed streamem Jakesa, na którego też serdecznie zapraszam. Już wam link do komentarza, do opisu i tak dalej.
Na razie musimy przygotować zimę.
Siema!